No, ogółem dobry wieczór. Ale wpierw to chciałem ogółem pogratulować dla, bo byłem na wyborach. Byłem z Krzysztofem na wyborach i głosowałem na, bo już jest ta godzina, pierwsza godzina, już cisza wyborcza się ogółem skończyła, ponieważ mogę powiedzieć, że wcześniej co nagrywałem, to też mówiłem, że i tak prezydent, co wcześniej był Andrzej Duda, i ogółem wygrał. Bardzo mu gratuluję. Na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć i chciałem też powiedzieć, że po prostu też chciałem pozdrowić Daniela i jego dziewczynę, która przyjechała Audi A4, tylko większa pojemność, bo z tyłu dwie ogółem rury wydechowe i przyjechali. Miał właśnie wczoraj urodziny. Wszystkiego najlepszego Ci życzę. I to właśnie powiem takie coś. I chcę też, o, bo zapomniałem i chciałem właśnie Gumisia pozdrowić, o Wojtka i jego kolegę, co ostatnio właśnie jak szedłem, co mieszkają, a zawsze mnie, jak idę, zawsze poznają. No i serdecznie ich pozdrawiam. Też mogę powiedzieć, a mogę też powiedzieć, że po prostu wczoraj właśnie tak było, że w nocy właśnie już znów zaczynają dokuczać niektórzy po prostu, bo przeskoczyli przez siatkę i kartki i głupoty wypisują. O, a mogę powiedzieć ogółem, o, o, 00. To wypiję za zdrowie prezydenta Dudy.
Bo to jak napój. A to napój o truskawkowy smak. Na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. I tak samo o, chciałem też podziękować właśnie ci, co właśnie była kobieta ze swoim po prostu bratem, którzy mieszkają 15 lat w Szwecji. Przyjechali do nas, kupili zakupy. Tak samo chciałem jeszcze pozdrowić. Byli z Siedlec. Była kobieta, była z koleżanką i po prostu, a koleżanka była z chłopakiem i robili sobie zdjęcie na pamiątkę. O, i tak samo dla Dawida, co był z dziewczyną, za zdjęcie, miał urodziny, to bardzo dziękuję za ten datek Boży. No i ogółem podzielił się Krzysztof. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. Pierwsza godzina już mogę nagrywać. Gratuluję. Właśnie widziałem w telewizji, było o 21 w pierwszym programie, jak wypowiadał się, jak śpiewali hymn narodowy. I tak to właśnie jest. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć i bardzo dziękuję ludziom, że też po prostu głosowali, bo on, prezydent, nie, przepraszam, że tak powiedziałem, bardzo dobrze wykonał swoje zadanie i bardzo dużo zrobił dla wspaniałej polskiej ojczyzny. To po prostu wspaniali są ogółem ludzie, którzy po prostu też i byli starsi, i młodsi, po prostu i były kobiety i to było tyle, po prostu widziałem w telewizji, bo oglądałem i na ten temat co teraz mogę powiedzieć, bo jest pierwsza pięć na ten temat, bo wcześniej nic takiego nie było można, bo cisza wyborcza i po prostu to długi film nie będzie nagrywany. Właśnie wypiłem, o, bo ogółem Chcę powiedzieć, tak samo jak Meksykano też pije bez 00, a ja po prostu miałem ochotę, to sobie wypiłem 00% warka. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. Co jeszcze? No, obudziłem się, zobaczyłem, która godzina. I postanowiłem właśnie nagrać i powiedzieć, że bardzo po prostu i Krzysztof, i ja byłem bardzo zadowolony z tego, jak właśnie zobaczyliśmy, było o 9, że 54% pokonał tego, który z nim walczył. I bardzo dobrze się stało. No, pojechaliśmy dziś o 18 do szkoły, liceum piąte, tutaj u nas i po prostu daliśmy głos. I na ten temat to mogłem powiedzieć, mogę to powiedzieć, jak to się mówi teraz, bo wcześniej nie mogłem nic powiedzieć na ten temat, bo była jeszcze cisza wyborcza, a już teraz po pierwsza pięć po prostu mogę na ten temat się wypowiedzieć. Właśnie wypowiadam się jako ja, który też prowadzę i też po prostu prowadzę swój kanał i po prostu chciałem, to powiedziałem. Powiedziałem to, co widziałem, a nie zmyślałem. Na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć i bardzo gratuluję dla prezydenta, że walczył. Widziałem właśnie, żona też sama wypowiadała się, że pierwszy raz się wypowiadała i też córka wypowiadała się, też ładna kobieta i żona ładna kobieta. To są po prostu moje wypowiedź na ten temat i po prostu to, co właśnie przed wyborami był film, na podwórku nagrywałem i mówiłem, że po prostu i tak to będzie, że po prostu prezydent, bo on, Andrzej Duda, po prostu tyle zrobił dla Polski i po prostu będzie dalej obserwował, co się dzieje ogółem naprawdę. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. No, obudziłem się, zobaczyłem, która godzina i postanowiłem właśnie nagrać i powiedzieć dla was. Tak to jest właśnie. O. O, i jeszcze chciałem podziękować za paczkę dla tego człowieka. Tam dwa mydła, takie te. O, czekolada. Orzechowa. Cukierki. Słuchawki. Tam koszulka była. I koszula. Ja to schowałem. Dwa mydła. A drugą paczkę. O, i za perfumy. Takie fajne, pierwszy raz, eleganckie. I serdecznie dziękuję ludziom, którzy w jakiś sposób, o, byli też wczoraj tyle osób i też mogę pozdrowić. I było małżeństwo z Lublina i z córką całe te, a patrzyła się i wychodziłem też wszystkich tych widzów wspaniałych pozdrawiam i bardzo dziękuję, że w jakiś sposób chcecie zobaczyć. Sami zobaczyliście na żywo i zrobiliście ogółem na pamiątkę sobie zdjęcia i nie ma takiego czegoś. I sam mi powiedzieliście, że po prostu to, co ja nagrywam i pokazuję, to widzicie jak jest naprawdę, a nie po prostu to jest jakieś zmyślone nie wiadomo co. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. A też mogę powiedzieć, temu nie nagrywam za bardzo, tak nie chodzę po lasach. Całe te wszystko, tak jak ktoś gadał, że po lasach. No wcześniej trochę chodziłem, a przestałem chodzić i po prostu może zmądrzałem. Przyszedł czas, żeby zmienić swoje życie. Ponieważ, o, chcę jeszcze powiedzieć, moje jest najważniejsze takie marzenie, żeby, o, i jeszcze chciałem też pozdrowić Gumisia, o, Wojtka i tam, nie wiem, drugie imię nie pamiętam. Tu, jak idzie się prosto do tego, do Carrefoura, to jest blok, to po prostu ja tam często właśnie idę, czy idę właśnie na róg, czy tutaj obok jest sklep, też pozdrawiam Ole. <laughs> Nie Ole. Ale przepraszam. O to was wszystkich pozdrawiam. Bo jest późno, niedawno po prostu obudziłem się i postanowiłem nagrać i powiedzieć, co myślę właśnie. Ogółem gratuluję za to, co się stało, za te, że ludzie po prostu zagłosowali i stało się to, co po prostu nagrywałem wcześniej, mówiłem i to się ogółem stało się i bardzo jestem z tego zadowolony. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. I dobrej nocy wam wszystkim życzę i po prostu nie będzie długi film, bo trzeba iść jeszcze po prostu spać. Cholera jasna. <laughs> No, trzymajcie się.